Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku P and P, czyli pytania i podpowiedzi. Stiopasz Ton zadaje takie pytanie: co jeśli myśli są natrętne w modlitwie i nie ma wpływu na to nasza wola? Pamiętam takie spotkanie z jednym benedyktynem, który e, uśmiechając się pod nosem mówi: no, jeżeli siądziecie na modlitwę, jeżeli skupicie się na Panu Bogu, to po minucie okaże się, że nie panujecie nad swoimi myślami. Więc całe to spinanie się, czy oskarżanie się, że ja nie powinienem mieć rozproszeń albo nie powinienem mieć takich myśli, nad którymi nie panuję, to jest fikcja. To jest złudzenie i szkoda się tym zajmować, a tym samym przejmować. Po prostu tak jest. Mamy zawsze natłok myśli. Te myśli nigdy się nie kończą. Po prostu jak tylko gdziekolwiek na chwilę się zatrzymamy i nawet bardzo chcemy uczciwie się skoncentrować, to bardzo szybko się przekonamy, jak dużo rzeczy jest w naszej głowie. Ile myśli. Mnisi starali się to oczyszczać dziesiątki lat, żeby uzyskać pokój. A ci, którzy są najbardziej doświadczeni, po prostu mówią, to jest niemożliwe. Czy w takim razie jest bezsensem nad tym pracować? O nie, tego nie mówię. Też ten benedyktyn mówi, warto się zajmować swoimi myślami, ale warto się nimi zajmować mądrze. Też adekwatnie do tego etapu w życiu duchowym, na którym jesteśmy. Jeżeli dopiero zaczynamy taką modlitwę skupienia, to nie bądźmy dla siebie zbyt surowi, że powinniśmy być pełni pokoju. Jasne, że żyjemy w czasach instant, czyli że właśnie wrzucam torebkę od herbaty, już mam herbatę, nie wiem, wsypuję łyżeczkę kawy rozpuszczalnej, już jest gotowa. I tak też byśmy chcieli w modlitwie, że właśnie zaczynam się modlić, klękam, siadam, nie wiem, przyjmuję jakąkolwiek tak naprawdę postawę, nie? Bo niektórzy się koncentrują, ach, jak ja tak się e, w postawie fizycznej tak ułożę. Oczywiście, że jest bardzo ważna postawa fizyczna na modlitwie, ale ona nie załatwi nam tego. Nie? To się składa z bardzo wielu elementów, nie? Które stawiają nam opór. Nie? Jednymi, e, czy jednym z tych elementów właśnie są te myśli. Nie? Jednym z ważniejszych elementów. Nie? Natłok myśli, które nie pozwalają nam skoncentrować się na modlitwie, nie, nie pozwalają nam skoncentrować się na Panu Bogu. Nie? Ja pamiętam takie pouczenie, kiedyś stałem obok montera anteny satelitarnej na dachu klasztoru w Poznaniu i go w pewnym momencie spytałem, a od czego zależy ten obraz tam na dole? Czy od tego talerza, czy od tego nadajnika, czy od tego, jak to jest ustawione, czy jak to jest wysoko, czy od tego kabla. I on tak na mnie popatrzył, wzruszył ramionami i mówi, od wszystkiego. I tak właśnie jest w modlitwie, że ona zależy od wszystkiego. Czym żyjemy teraz, co przeżywamy jako jakąś naszą trudność, ale też co przeżywamy jako naszą radość, jakie mamy nadzieje, jakie mamy obawy. To wszystko, czym żyjemy, ale też kim jesteśmy, że właśnie, że jestem gruby, że jestem chudy, że nie wiem, tu mnie coś swędzi, tu mnie coś boli, a tu lata komar, a tu coś tam, a tu jest za zimno, a tu jest za ciepło, a nie taki kolor tych ścian i tak dalej, i tak dalej. Nie? Naprawdę wszystko to jest pokarmem, pożywką dla naszych myśli. Nie? Jasne, że właśnie mnisi starali się jak najbardziej ograniczyć wszelkie bodźce, czyli wszystko to, co mogłoby uruchamiać nasze myśli, czy tak jak oni mówią, namiętności w nas. Ale nawet gdy to wszystko byśmy wyczyścili, wyeliminowali, to i tak pozostaje tyle rzeczy we mnie samym, że to jest absolutnie wystarczające, dlatego by znów uruchomiła się we mnie gonitwa myśli. Także jakoś próbując podsumować, nie warto się zbytnio przejmować tym, że te myśli błądzą cały czas i są, i atakują nas, są natrętne. Nie? Nie ma za bardzo się czym przejmować, zwłaszcza w pierwszych etapach życia duchowego.
Ale też warto świadomie coraz bardziej dbać o to, by mieć tych rozproszeń coraz mniej, by umiejętnie wchodzić w modlitwę, by umiejętnie z niej wychodzić, by mieć na nią odpowiedni czas, by to było wszystko przewidywalne, by to wszystko było zharmonizowane. Im bardziej tak będzie, tym więcej jest <laughs> szans na to, że spotkamy się z Panem Bogiem, że ten czas na modlitwę, który poświęcamy, będzie rzeczywiście modlitwą, czyli spotkaniem. Że ja będę tak jak Maria, siostra Marty, skoncentrowana na Panu Jezusie, żeby Jego słuchać, tego, co On mówi, tego, jak On wyjaśnia świat. I żeby w tym Jego słowie być zasłuchanym, zanurzonym i na nim skoncentrowanym. Wtedy dzieją się właśnie takie cuda, że te myśli umykają. Czasami są to tylko takie przebłyski, czasami to są dłuższe chwile, ale warto też czekać nawet długo na modlitwie, by zasmakować choćby e, takiego jednego momentu. I bardzo Wam już na koniec e, tego życzę z całego serca. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!